Na Kotlarskiej.
Przypomniałem, że jedna z pierwszych interakcji, jaką miałem z Arkiem, dotyczyła gara.
Tak, tak było!
Ale od razu sprostowanie, że garnek to nie należał do mnie, tylko do Magdy, która gdzieś tutaj... To jakiś grzyb to był w tym garnku? Jak to było?
To był garnek w ogóle.
Co tam?
Bo wynikła tutaj w śledztwie na temat Arka jakaś poboczna okoliczność. Ja chciałbym że zauważyliśmy tutaj podejrzenie o popełnienie przestępstwa zniszczenia bądź przywłaszczenia sobie mojego garnka przez osoby praktykujące uważne milczenie. Jeżeli sytuacja się nie wyjaśni, przysługuje mi pełne prawo do zwrócenia się o pomoc do organów ścigania.
Ale garnek chyba jest w piwnicy, jak?
Otóż nie, to ten garnek pojechał na komandosów.
Dobrze, no to tak, jeżeli chodzi o garnek, był to jakiś koleś, który przyszedł po garnek.
To był Rudolf.
Zdaje się, że zachodzi konsensus w sprawie tego, że ten garnek należał do mnie. Jak gdyby też zachodzi jak gdyby konsensus, że został on pożyczony ode mnie bez mojej wiedzy.
Go u mnie.
Nie przechowywałem go u ciebie w domu za twoją zgodą nieodpłatnie.
Ja tylko dla pewności chciałem dopytać, czy możesz opisać, jak wyglądał twój garnek?
Duży, biały garnek.
To nie ten garnek!
Jasny.